Dzień dobry, Biała Podlasko, Bialanie, Bialszczanie, jak to się u was. Witam w tym przepięknym amfiteatrze, który, jak widać, w latach 80. przeszedł gruntowny remont. Tu jeszcze ten, ale to się tam się dobuduje potem. No to warto, żeby to przeschło. To nie ma co, to ziemia pracuje, to się musi jeszcze parę lat ten. Nie? Dobrze. Szlachetni Państwo, miło widzieć was tyle tutaj. Co, darmożka, nie? Dobrze, dobrze. Ale mam nadzieję, że bawić będziemy się tak samo. Dziękujemy za zapowiedź kabaretowi Nieśmiesznie Śmieszni. Oni są stąd bodajże, tak? Zapowiedź jest ważna i jak tylko... Proszę? Z piszczaca. No to trudno. <laughs> Nie można mieć wszystkiego.